Poznaj nową jakość w swojej kuchni dzięki piekarnikowi elektrycznemu Samsung NV7B4220ZAB Dual Cook w klasie energetycznej A+. Dzięki nowatorskiemu separatorowi w piekarniku DualCook istnieje możliwość równoczesnego przygotowywania dwóch różnych potraw, zachowując różne tryby i temperatury. Oszczędzasz czas i energię, przygotowując jednocześnie obiad i deser, a aromaty nie mieszają się ze sobą. Dzięki łączności SmartThings i aplikacji Samsung Food odkrywanie i zapisywanie ulubionych przepisów staje się łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wybierz swoje ulubione dania, zapisz je w aplikacji i przekaż bezpośrednio do piekarnika. Wszystko za pomocą kilku prostych kroków. Ciesz się czystym piekarnikiem bez wysiłku z wykorzystaniem czyszczenia katalitycznego. Ta zaawansowana technologia pochłania tłuszcz i zanieczyszczenia, eliminując konieczność uciążliwego szorowania i stosowania drogich środków czyszczących. Dzięki funkcji Air Sous Vide pieczenie staje się prawdziwą sztuką. Precyzyjnie kontrolowana temperatura w każdym punkcie komory piekarnika gwarantuje idealne, równomierne upieczenie potrawy. Bez względu na jej położenie w piekarniku, pieczenie zapewnia soczysty, delikatny efekt, wolny od przypalenia czy przesuszenia. Gotowanie potraw przygotowanych próżniowo staje się łatwe i przyjemne, a efekty są imponujące. Prowadnice teleskopowe sprawiają, że obsługa naczyń w piekarniku jest niezwykle wygodna. Bezpiecznie i płynnie wysuwają się nawet pod ciężarem dużych naczyń, umożliwiając łatwe wkładanie i wyjmowanie potraw. Piekarnik Samsung NV7B4220ZAB Dual Cook to idealny wybór dla tych, którzy cenią sobie najwyższą jakość i wygodę w kuchni.